Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie w nieco innej formie, trochę mniej kryminalnej, co nie znaczy, że wcale. Zdecydowałam się zrobić coś specjalnego na 3000 subskrypcji i oto jest. Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Pytania od Was, odpowiedzi ode mnie. Nie sugerujcie się wcale kolejnością pytań, żadnych z nich nie faworyzuję, a na wszystkie postaram się odpowiedzieć. Na początku chciałabym Wam bardzo podziękować, bo tylko dzięki Wam kanał rośnie, rozwija się i mogę docierać do coraz większej liczby osób. Dziękuję za impuls do tworzenia, dziękuję za miłe komentarze, dziękuję za rady, które są często bardzo potrzebne, ponieważ zaczynałam od zera i dokładnie nie wiedziałam, na co się pisze, a teraz jestem o wiele silniejsza właśnie dzięki Wam. Chyba powinnam już zakończyć ten wstęp i przejść do pytań. Pierwsze z nich zadała Beata i jest ono natury bardziej technicznej. Beata pyta, czy mogłabym wrzucać filmiki troszkę częściej. Odpowiedź na to pytanie jest trudna z tego powodu, że dokładnie nie wiem, co będzie za miesiąc, dwa. Jestem w takim momencie swojego życia, że praktycznie nie wiem, co będę robić jutro. I z tego względu nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. Ale mogę odpowiedzieć tak. Nie wiem, czy mogłabym, ale naprawdę bardzo chciałabym tworzyć częściej, bardzo chciałabym móc być z Wami w jeszcze większym wymiarze i w pewien sposób do tego dążę, jednak nie wiem, jak wyrobię się czasowo i to chyba jest największa przeszkoda w moim życiu, bo czasu jest bardzo mało, coraz mniej, a obowiązków przybywa. Ale mogę Wam obiecać, że postaram się tworzyć bardziej regularnie. Drugie pytanie od Beaty brzmi, czy zainteresowanie historiami kryminalnymi podzielają również Twoi najbliżsi? I to pytanie jest naprawdę bardzo interesujące. Chyba powinnam zacząć od tego, że moi najbliżsi mają jakiś związek z prawem karnym, chociaż to jest bardzo odległy związek i nie czyni to z nich ekspertów od spraw kryminalnych. Co więcej, należą oni do osób bardziej zdystansowanych do tego typu tematów. Dlatego jedynymi osobami, z którymi rozmawiałam jeszcze wcześniej, czyli przed założeniem kanału o sprawach kryminalnych, był mój kolega ze studiów, który aktualnie stara się zostać prokuratorem, i moja młodsza siostra. Moja siostra o dziwo zaakceptowała ten kanał, a jest bardzo, bardzo wymagającym krytykiem i to dało mi bardzo dużo motywacji. Kolejne pytania zadał Marcin.
Pierwsze z nich. Dlaczego zainteresowałaś się sprawami kryminalnymi? To jest dość trudne pytanie, ponieważ nie potrafię wskazać jakiejś takiej konkretnej chronologii mojego zainteresowania tymi sprawami. Zawsze interesowałam się mrocznymi stronami życia, ale tutaj muszę zaznaczyć, że nie byłam członkinią żadnej subkultury. Zainteresowałam się przede wszystkim przez sztukę, a później również przez prawo. I to połączenie prawa, sztuki, literatury zaprowadziło mnie do spraw kryminalnych. Tak konkretnie jako zainteresowanie niewyjaśnionymi sprawami zaczęło się to chyba na początku studiów. Miałam dość dużo czasu na czytanie, na słuchanie i w ten sposób odnalazłam różne podcasty kryminalne, przede wszystkim anglojęzyczne. Nie było wtedy tak wielu polskich kanałów, ale wydaje mi się, że był już blog Agi Rojek i czytałam go namiętnie. Pamiętam też, że w gimnazjum i w liceum czytałam bardzo często felietony pana Fajbusiewicza i chyba to też zaszczepiło we mnie taką żyłkę kryminalną. Mam nadzieję, że ta odpowiedź jest wyczerpująca. Następne pytanie brzmi, czy jest jakaś sprawa, której bardzo byś chciała poznać rozwiązanie? Jeśli tak, to jaka to sprawa? Ach, <laughs> to naprawdę, naprawdę pytanie się powtarza i jest bardzo trudne, bo jest wiele takich spraw i chyba każda ze spraw niewyjaśnionych, o której mówię, jest taką sprawą. Nie będę oryginalna i powiem, że spośród polskich spraw bardzo interesuje mnie finał poszukiwania Iwony Wieczorek. Liczę także na wyjaśnienie sprawy Katarzyny Z., które będzie w jakiś sposób satysfakcjonujące, bo teraz jest bardzo wiele wątpliwości. Jakie sprawy mogę jeszcze wymienić? Oczywiście sprawa Roberta Wójtowicza, sprawa Urszuli Olszowskiej, sprawy dzieci, które zaginęły w niewyjaśnionych okolicznościach. A spośród spraw zagranicznych najbardziej ostatnio myślę o sprawie Delphi Murders, czyli morderstwie Abigail Williams i Liberty German. I muszę tu dodać, że ta sprawa wymaga rozwiązania, po prostu wymaga, domaga się tego, bo dziewczyny nagrały sprawcę, zarejestrowały jego głos, chciały, żeby został odnaleziony. Kolejne pytanie. Co lubisz robić w wolnym czasie? Ach, jest bardzo dużo odpowiedzi. Ja bardzo dużo czytam, bo to też jest troszkę zbieżne z moim zawodem. Tylko niestety więcej czytam tego, co muszę czytać, a nie tego, co chcę, no i jestem troszkę sfrustrowana tym faktem. Oprócz czytania bardzo lubię podróże, ale to chyba każdy lubi podróże. Jeżdżę na rowerze, spaceruję, zbieram pocztówki, gram na pianinie, oglądam filmy, więc chyba niczego takiego nie ma nietypowego. No chyba nietypowe jest to, że lubię muzykę klasyczną. Kolejne pytanie od Marcina. Czy lubię prowadzić kanał na YouTubie?
Ojej, no gdybym nie lubiła, to chyba bym nie prowadziła, prawda? Oczywiście ma to swoje jasne i ciemne strony i ta obecność na YouTubie liczy się z tym, że zawsze będę w jakiś sposób oceniana, czy pozytywnie, czy negatywnie. Czasami jest to trudne, ale wydaje mi się, że każda dojrzała osoba jest na to gotowa. Nie polega to na jakimś ślepym uwielbieniu swojej twórczości, samego siebie, tylko na takim zimnym osądzie. Dlatego mimo wzlotów, upadków ja bardzo się cieszę, że mam możliwość wyrażać siebie w taki sposób i bardzo lubię to, co robię. Kolejne pytanie brzmi, co myślisz o sprawie Madeleine McCann i czy sądzisz, że dowiemy się, co się stało? Ostatnio o tej sprawie jest znowu głośno. To chyba jedna z najbardziej znanych spraw kryminalnych, oprócz sprawy JonBenét Ramsey. Co o niej myślę? Mimo ewidentnego niedopilnowania Madeleine przez rodziców, ja mam wątpliwości co do ich winy. Tym bardziej teraz. Chociaż wydaje mi się, że trzeba włożyć bardzo dużo pracy w to, żeby ta sprawa została ostatecznie rozwiązana. Pewnie zaraz powiecie o pieniądzach, o ogromie poszukiwań i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie to też jest niepojęte. Ale widocznie, skoro nie została znaleziona, to coś było nie tak. Mimo tego, co jest w mediach, nie liczyłabym teraz na jakiś większy przełom. Niestety to jest jedna z takich spraw, która do rozwiązania wymaga tego, żeby ktoś przerwał milczenie. Niestety nie jest to w praktyce tak częste. I jeszcze raz powtarzam, w tej sprawie bardzo mało rzeczy się klei. Rodzice zachowują się co najmniej dziwnie. Te nowe, przełomowe informacje nie są tak przełomowe, jakby się mogło zdawać. Ale najważniejsze, że nie przestajemy pamiętać o tej sprawie. I dlatego myślę, że zostanie rozwiązana. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przechodzimy do następnego pytania, które brzmi: czy twoi bliscy wiedzą, że prowadzisz kanał? Jak tak, to co o tym myślą? No tak, no przyznałam się, że tworzę kanał. Moi rodzice nawet przesłuchali jeden odcinek od początku do końca. Uznaję to za osiągnięcie. Oprócz tego wie moja siostra i nikt inny. To znaczy jeden z moich bliskich przyjaciół wie, że prowadzę jakiś tam kanał, ale nie wie dokładnie, o co chodzi. Jeszcze ostatnio napisała do mnie jedna osoba, którą spotkałam raz w życiu i powiedziała, że odkryła mój kanał, że rozpoznała mój głos, ale to po długo, długo godzinnym słuchaniu. Następne pytanie. Masz zamiar kiedyś pokazać twarz? W sumie nie planowałam pokazywania twarzy, może dlatego, że prowadzę bardzo wiele różnych działalności i one często nie mają ze sobą po drodze, ale nie wykluczam tego, że kiedyś pokażę twarz. Ale na pewno nie w taki sposób, że na miniaturce filmu będzie moja twarz przy twarzy ofiary zabójstwa i tak dalej.
Dla mnie to jest skrajnie egocentryczne. A teraz pytania od Alicji. Ile masz lat? Ach, <laughs> kobiet się o wiek nie pyta, ale mogę powiedzieć tylko tyle, że jeszcze nie mam 30 lat. Następne pytanie. Czym się zajmujesz? Obecnie szukam pracy. No i jeszcze nagrywam różne piosenki, tworzę, piszę, więc nie narzekam na brak zajęcia. Następne pytanie. Ulubiona sprawa kryminalna z Polski? Chyba sprawa Roberta Wójtowicza, mimo wszystko. A teraz pytania od Asi. Jak zaczęła się Twoja pasja do spraw kryminalnych i co zmotywowało Cię do nagrywania podcastów? Mówiłam już, jak zaczęła się ta pasja, a co mnie zmotywowało? Kiedy mieszkałam za granicą, bardzo często słuchałam podcastów, na przykład Agi Rojek, przede wszystkim dlatego, że brakowało mi polskiego języka. Pewnego dnia pomyślałam, że powinnam spróbować, skoro mam mikrofon i potrafię nagrywać. Jednak odkładałam to przez około pół roku, a nawet więcej. I zaczęłam tak jak wielu innych twórców w tym roku. Po prostu zmusiła mnie pandemia. Kolejne pytanie od słuchaczki o niku Ace Stella brzmi: gdybyś miała wybrać jedną sprawę kryminalną, której rozwiązanie chciałabyś poznać, to jaka byłaby to sprawa? Wszystkie sprawy są tak samo ważne i nie można tutaj niczego ważyć i mierzyć. Ale gdybym mogła poznać rozwiązanie jakiejś sprawy, to chciałabym wiedzieć, co stało się z Andrew Gosdenem. Ta sprawa jest mi bardzo bliska. Kolejne pytanie. Czy słuchasz podcastów innych twórców? Jeśli tak, to których słuchasz najchętniej? Już się wcześniej wygadałam, tak, słucham. I jest bardzo, bardzo wielu twórców, których cenię. Nie wymienię tutaj wszystkich, ale naprawdę wielkie ukłony dla Was, bo robicie kawał dobrej roboty. Pod względem formy bardzo odpowiada mi podcast Justyny Mazur. Ale są też podcasty, które mają zupełnie inną narrację i też mnie przekonywują. Czasami dla odmiany słucham Jaśmin albo Hulaj Duszy. Słucham też Z morderstwem im do twarzy, Krzysztofa, Corpus Delicti. Ostatnio też poznałam kanał Kryminalna Skandynawia dzięki Strefie Mroku i Damianowi. Dla wielbicieli spraw kryminalnych z Niemiec jest również kanał Krymiland, całkiem nowy, tak jak mój. Więc pytanie, których podcastów słucham najczęściej, jest o tyle trudne, że ostatnio praktycznie nie słucham ich za dużo. Ale kiedy jakaś sprawa mnie bardzo interesuje, to słucham materiałów twórców z YouTube'a i dokształcam się. Wielkie dzięki za to, co robicie. O, jeszcze zapomniałam powiedzieć o Adze Rojek, ale to już wcześniej chyba wspominałam. Naprawdę jeszcze nie spróbowałam tego wina z kolą, ale mnie kusi. Kolejne pytanie zadał Daniel. Czy pani miewa sny?
Ach, miewam sny, kiedy śpię, a jest to bardzo rzadkie ostatnio. Ale staram się to zmienić. Następne pytanie zadała Agata. Co uważasz o sprawie Mateusza Kaweckiego? Zrobisz o tym materiał? Osobiście uważam sprawę Mateusza za bardzo smutną i gdybym miała robić materiał na jej temat, to pewnie dużo by to mnie kosztowało. Jest tam wiele dziwnych, niewyjaśnionych wątków. Cała podróż Mateusza do Polski jest strasznie tajemnicza, a zachowanie jego dziewczyny po zaginięciu jest bardzo dziwne. Bardzo dobry materiał na ten temat zrobiła Justyna Mazur, więc może ze względu na to nie wydaje mi się, że powinnam robić kolejny i powielać te informacje. Jeżeli znajdę jakieś inne informacje, to może zastanowię się nad zrobieniem materiału o tej sprawie. Muszę przyznać, że naprawdę ta sprawa mnie interesuje i myślę o niej często. I właściwie nie mam jakiejś spójnej teorii. Może wy jakieś macie i może chcielibyście się nimi podzielić, ja bardzo chętnie wysłucham. Ostatnie pytanie zadała fantastyczna ANP i brzmi ono. Mnie intryguje z kolei nazwa kanału. Czy była inspirowana czymś konkretnym, na przykład opowiadaniem, obrazem, mangą może, a może to własne nawiązanie do tematu true crime? Muszę przyznać, że nie widziałam mangi ani anime, ale wiedziałam o ich istnieniu. Nazwa Kwiaty Zła chodziła za mną przez pewien czas. Może przez to, że przez pewien czas byłam zainteresowana postacią Baudelaira. Z jednej strony nazwa kanału nawiązuje do osób, o których mówię, bo wydarzyło się im zło, jednak pozostały kwiatami. Ich piękno nie zostało zatarte. I to jest mój cel. Z drugiej strony nawiązuję także do swojego imienia, bo francuski tytuł Kwiatów Zła, Les Fleurs du Mal, zawiera w sobie cząstkę mojego imienia Mal, a czasami bywam też nazywana Mal. Mal, czyli zło, ale chyba nie jestem aż taka zła. I tak dobrnęliśmy do końca Q&A. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i bardzo Wam dziękuję za obecność. Do usłyszenia.